Możesz iść. Ciśnij.
Nie ciśnij, bo jak przycisnę, to wiesz, co się stanie. Napięte łańcuchy, Misiek, tak? Pamiętaj.
Tak, tylko
No kurde, brakuje stopni.
<laughs>
to tam proszę dorobić.
Windy brakuje, co?
Kurde, mogło być.
Nie?
Tyrolka nawet.
Jednemu już dzisiaj było tak pół. Właśnie, byli tu.
Nie, to schodzenie to jest fikus, no.
Co?
To schodzenie.
Schodzenie jest pikuś?
Może.
To jest...
Wchodzenie jest pikuś. Schodzenie jest przereklamowane.
Po to żeśmy wchodzili, żeby teraz schodzić tu.
No ale czy to nie jest fajne? Ja poszedłem w góry po to, żeby było fajnie, a nie chodzić i schodzić, prawda?
No dobra, zrobię wam zdjęcie.
O, to super. O, pozobacz do zdjęcia. Z góry robię.
Jo.
Nie każdy będzie miał takie zdjęcie.
<laughs>
Czy my na pewno tu idziemy?
Tak, dobrze idziemy?
Ja nie wiem, bo koledzy chcieli gdzieś jakimiś szczytami iść, to ja nie wiem czy...
Mają szczyt. A tu faktycznie brakuje półki. Ja nie daj głowę.
Tak? Chcesz coś?
No, twoją głowę.
To dawaj, chodź. Dam ci głowę.
Czekaj. Chyba dam radę. Dałam.
Czekaj, Misiek. Wszystko wrócę na chwilę.
A, bo to już nas goni.
Gonią nas?
O.
Nie, nie ma gonienia. Tu nie ma gonienia.
O, się robi. Oj, nie.
Oj, tam tłok, Misiek.
Dobra.
Trzymaj się, my mamy...
Dawaj zdjęcie. Porozwalę.
Nie, 500 plus było ważniejsze.
Jasne. Myślałam, że długie nogi.
Co masz? No właśnie, to mów, ja zatrzymać się?
Nie, na razie idę najwyżej. Tam mnie łap.
Chyba, proszę.
Tu jest ciężko.
Dobra, trzymamy osem łańcucha jednego. Tak, żeby zawsze było ciężko, no.
Tak, tak.
Dobra, Misiek.
No więc teraz raczej.
I to się nazywa trawers teraz.
Tak, źle? Proszę się
Proszę?
O tak źle?
Nie, ja mówię, że jest dobrze, bo jest płasko.
Oho.
Tylko że twoje małe stopy teraz będą pasowały do tego. Jak tam? Misiek, mów. No to się nie rozglądaj, patrz pod nogi.
Patrzę do góry.
Ojku. O kurwa. O kurde. Ludzie, kurwa. Czekaj. Cześć, Misiek.
Cześć.
<laughs> Idziemy dalej.
Nie na mój wzrok.
Nie na twój wzrok chyba.
Cześć.
Trzeba przykleić się do ściany i tyle, no.
To się kiedyś skończy.
Co?
Czy to się kiedyś skończy?
Zaraz. Tu już jest koniec.
Czekam, aż się skończy.
O kurwa. O tak. Huha. O, fantastycznie. O.
O kurde. Jakby ktoś się zastanawiał, to zeszliśmy z tamtego szczytu, tą pierdzieloną ścianką, tym trawersem, nad tą przepaścią, a teraz za tą skałką zastanawiam się, co dalej, ale widzimy już tam kolegę przyklejonego do ściany. Więc myślimy, że jest to samo.